Prezentacja filmów odbyła się podczas finału akcji w Centrum Kultury Muza w Lubinie. Jury, w skład którego weszli przedstawiciele policji, Straży Miejskiej i MOPS-u, nagrodzili ich zdaniem najlepsze produkcje filmowców amatorów.
Młodzi ludzie uczą się poprzez obserwację i naśladowanie zachowań zarówno osób dorosłych, jak i siebie nawzajem. Modelując postawy i zachowania uczniów, zwracamy szczególną uwagę na takie, dzięki którym będą rozwijać się w sposób zdrowy i bezpieczny. Celem akcji Profilaktycznie Nakręceni było przede wszystkim promowanie zdrowego trybu życia, wolnego od używek.
Z projekcji tych filmów ewidentnie wynika, że młodzież wie, na jaki temat mówi, wie, co znaczą narkotyki, wie, co znaczy uzależnienie. I mamy nadzieję, że bardzo duży wkład ma nasza praca, ponieważ policjanci praktycznie codziennie są w szkołach, mówią o uzależnieniach, mówią o profilaktyce, o konsekwencjach prawnych brania narkotyków czy spożywania alkoholu.
Trzecie miejsce zajął zespół ze szkoły podstawowej nr 14 z filmem Zdrowo i sportowo. Drugie również należało do tej samej szkoły, a zespół nakręcił film pod tytułem Zgubna ciekawość. Pierwsze miejsce zajęli uczniowie z gimnazjum nr 2 z filmem pod tytułem Endorfiny.
Każdy po trochu dał coś od siebie i to wyszło po prostu. Udało nam się stworzyć coś takiego. Całkiem ciekawy pomysł. Znaczy no ja nigdy czegoś takiego nie stosowałem, ale myślę, że to jest dobrze, skoro to można się od tego uzależnić.
Na scenie przed młodą publicznością z programem Antymina wystąpili Mirosław Kolczyk i Jerzy Pieniążek, dziś raperzy, kiedyś osoby uzależnione. Mężczyźni opowiedzieli zebranym, jak wyglądało ich życie, gdy pili alkohol, przyjmowali narkotyki i siedzieli w więzieniu.
Naszym atutem jest to, że mamy muzykę, która jest niesamowitą płaszczyzną do komunikacji z tymi młodymi ludźmi. Gramy rap, staramy się, żeby to było na najwyższym poziomie możliwym. Ciągle jakby się staramy rozwijać i też nasz program ma to do siebie, że tak jak ja powiedziałem tym młodym ludziom, że to nie są historie przeczytane z książki, tylko są to opowieści oparte na faktach.
Na konkurs ogłoszony na początku roku szkolnego wpłynęło w sumie 14 filmów.
Zapraszamy na baseny. Centrum 7, rezerwacja telefoniczna 746 56 10 i Ustronie 4, rezerwacja telefoniczna 76 846 08 27. Bilety już od 6 zł za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko 50 groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku. Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. MPO. Dbamy o środowisko.